Siema, siema, z tej strony Jaklon Gaming. No i dzisiaj właśnie Star Points. Ja nie wiem, co to jest za Star Points. No 90. Ile tam? 90 tylko Star Points. Ja nie mogę. Wiem, noob ze mnie. Dobra, nieważne. Lecimy skrzyneczka. Pułkownik Ruffs. Kurde. Dobry ten sklepik jest. Dobra. Dobra, bobra. Zobaczymy, oczywiście zbieramy karnet. Tutaj i dzisiaj sobie dodatkowo zrobimy zadanie tego. Zbierzemy rupsik. Jak zawsze oczywiście rupsik. Oczywiście cięcia będą, nie? Cięcia będą, bo już. Dobra. Pół. Jak? No jak? Już nie dowalić. O co chodzi z tym koszem? Dawaj, wal to, no. Kurde, ja nie mogę, to jest najtrudniejsze. Nie, i oni to strzelą pewnie. No jak oni to umieją strzelić? Brawo, no. Strzel to. No gościu. Ja pierdzielę, nie umiem strzelać. To strzelka, no. Ja pierdzielę, dobra. No w końcu żeś strzelił, dobra. No pięknie po prostu. Po prostu pięknie, nie? On tu umie strzelić, jak? Aha.
Jest strzelone. Dobra. Ja nie mogę, no co ty odwalasz? Strzeliliśmy. Ja nie mogę. Kurde, jak ty nie strzela, to się nie da strzelić. Dobra, zrobię cięcie, aż będzie już połowa tego. Siema, siema, no i otworzymy sobie teraz Big Boxa, bo mam akurat. Albo nie, dobra. To zrobię cięcie dalej, żeby wbijać to. Dobra, siema, siema, to jest ostatnia gierka z tego. I kończymy właśnie. Kurde, ty, może nam strzelić. Dobra, no i lecimy sobie po prostu z tą gierką, nie? Pyk. Pięknie strzelone. No i lecimy dalej. Kurde, dobra. Ładnie strzeliłem wcześniej, nie? Dobra, musimy ich zabić. RIP! Kurde, jak mi... Kurde, sekunda, no. On strzelił. Dobra, ona ginie, ja idę po rosę. No i Penny, oczywiście, RIP. Nie no, to Jackie to jest silna, naprawdę. <laughs> O kurde. Dobra, 17 sekund, zrobimy to. I 1000 żetonów. Dobra, zrobimy na S. Nawet jak strzelam, to i tak wygramy. Dobra. Jest, wygramy. Dobra, wygrajmy 15 gierek. Dla was to była sekunda, a dla mnie to było dużo czasu. Dobra, więc lecimy do naszego karnetu. Pięknie idzie. Tyle żetoników. Idzie pięknie. Prawie 20 poziom, o co chodzi, nie? Wygraj 3 bitwy. 3 bitwy na przykład na tym. O, w parze. Bo mi tak każe, dobra. No to zrobię cięcie i znowu się widzimy. Dobra, zadania zrobione już wszystkie, więc takie coś. Takie pyk. Jakie jeszcze tu zadania? No żadne. Nie mamy zadań w ogóle. Więc No, to by było na tyle z tego odcinka, taki krótki sobie, bo po prostu jest zrobienie misji na karnet, bo będziemy robić opening, ale nie powiem, jakiego poziomu. Dobra, no.